Cześć, witam was bardzo serdecznie. Jak widzicie, e, jesteśmy na serwerze Blowa, czy jakoś tak. E, M C S G. Teraz będziemy wchodzić na areny. E, jest ze mną Filip, tak, który siedzi tutaj koło mnie i, e, no, i trzyma mi mikrofon, <laughs> że tak powiem. No ale okej. E, więc szukamy jakiejś areny. E, o, jedynka jest wolna. E, S G Vote. Czekamy. Mówimy na jedynkę. Okej, czekamy.
Czekamy.
No więc okej. Już widzimy, mamy jednego gracza. No. Mm, niech S G Vote pisze. No dobra. E... Nie. Dobra. Jak widzicie, nie mam lagów przy nagrywaniu, jest bardzo fajnie. E, Frapsem nagrywam, jakby co. E... No więc dobra, no czekamy. Wiem. Okej. No czekamy, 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 czekamy. Szybciej. Co ja wy-, no dobra, dobra. No szybciej, dobra, widzimy się znowu, jak już gra ruszy, bo to nie mamy, nie ma sensu. Dobra. Dobra, już, już witam was bardzo serdecznie po prze-, po krótkiej przerwie, bardzo krótkiej przerwie. E, dobra, gra startuje. Trzy gracze, więc będzie łatwo.
No.
Trzy. I pędzimy. Pędzimy i pędzimy i pędzimy, kurde. Misternie. Szybciej. Miecz, tak, mamy miecz. Mamy, mamy miecz, go, go zabijemy.
Uuu! <laughs> Nie, żalowe.
O, on ma, on ma, on ma itemy, on ma itemy, on ma itemy, on ma itemy. Biegniemy. O, czas ochron-, ochronny się skończył. I biegniemy, i biegniemy za nim. Pędem!
Ciekawe, czy on wie, że za nim jesteśmy.
E, bardzo ch-, możliwe. Ale, ale, ale nie, chyba nie, bo biegnie tak jak wiesz. On bie-, biegnie tu do domku, a ja, a ja go. O, tak! Dobrze!
Dobra.
Dobrze, mamy itemy, mamy itemy. Wygramy, to wy-, tą rundę wygramy. Coś czuję. E, tą rundę wygramy. Szukam tu skrzyneczki. Może gdzieś tu jest jakaś... O właśnie, może tu gdzieś jest ukryta. Ale nie sądzę. Możliwe, że tu po prostu nie ma tej skrzynki.
A weź sprawdź, albo nie.
Dobra, nie ma. E, dobra. Tu gdzieś jest? Nie, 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 dobra. E, szukamy tamtego gracza.
Jedzonko, mam dużo jedzenia, fajnie. Myślę, że wygramy tą rundę.
No.
E, tylko musimy znaleźć jakieś inne skrzynki, bo tak to my chyba nie wygramy. Mm, idźmy na spawn może. Albo nie, albo nie. Idziemy gdzieś daleko. No Jezus, muszę się zdecydować, bo... O, tam idziemy, tam idziemy, tam idziemy.
Tam jest domek.
Filip, jak coś mówisz, to do siebie mikrofon.
Dobra.
No, bardzo, bardzo dobrze. Okej. Mm, mm, skrzynka. Nie, tam się wydawało, że ktoś... <gasps> Ożeż ty! Ożeż ty, człowieku. A jakie itemy. Dwa, dwa żelazne.
Wuu!
I cały set. No, to, to jesteśmy teraz koksiarscy. Teraz to nas naprawdę już nic nie przestraszy.
Góra, złoto, dół. A, zapomniałem.
Co?
Jeszcze chodziło mi o ubranie, o ubranie, o zbroję.
A, no. A, no okej, no okej. Troszeczkę mamy takie problemy, bo nagrywamy razem z jednego mikrofonu i, no, i może nas różnie słychać.
No.
No. A Filip trzyma, bo nic nie robi. O,
<laughs>
no tak. Dobra, no gdzie ten gościu?
No. Nie wiem.
Ty tu, Filip, to jesteś. Nie wiem.
<laughs>
Ja nie mogę z tobą. Co ja mam z tobą?
Może napisz, gdzie jesteś.
E... Dobra. Czekajcie, sprawdzę list. E... Tche. O Jezus, nie tche. Tche. Ghost. O Jezus, jak ja piszę. P L. Na psaun, dobra.
Na spawn.
Okej. Okay. No okej, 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 okej. Idziemy. Czekamy. Czekamy na tego gościa. Minerafi zwyciężył Survival Games. O! Wygrałem! Wygrałem, dobra. Dobra, ludzie, wygrałem. No to jedziemy na, z następną arenką.
Ciekawe, jak wygrałeś.
No, wygrałem tak, że on opuścił grę.
<laughs>
<laughs> No tak. Dobra, jak widzę, tutaj jest...
Poddał się.
Ale to jest arena zbugowana, sorry. To jest zbugowana arena, niestety. Idziemy na inną arenę. No i zobaczymy, no, ile ten odcinek będzie trwał. Nie chcę jakoś, żeby to, to było długo. O! Zobaczymy. Dobra, no więc czekamy.
Dużo ludzi jest.
Tak, jest bardzo dużo ludzi, więc możemy... Ech, ech. Te... No dobra. A ci... Co na czternaście... S G vote. No okej, okej. Zobaczymy.
No.
Fajna mapka.
Tak, fajna mapka, to jest ogólnie... Mhm.
Widziałem ją kiedyś już.
Dobra, Filip, jak ty mówisz, to mów bardzo głośno, okej?
Dobra.
No, okej. No kurde, szybciej.
Halo.
Dobra, widzimy się za chwilę. No dobra, jesteśmy już po krótkiej ser- e, przerwie. No troszeczkę dłuższa była to przerwa.
No.
Dobra, gra startuje za pięć, cztery, trzy i jedziemy na skrzynki. Kurde, jak mnie coś... Cholera jasna, nie! No nie! Kurde, sorry ludzie. No jak już? Wszystkie skrzyneczki opróżnione. No, to, to, to był fail. To był mały fail. No ale biegniemy, biegniemy.
Będziesz miał trudniej.
No, dużo trudniej. No o Jezus, już się okres skoń- ochrony skończył tylko szybko. Zawsze jest trzydzieści sekund. Kurde. Teraz energicznie muszę szukać jakiejś skrzynki, bo tutaj bez tego to raczej nie znajdziemy nic. I to będzie troszeczkę dla nas... Kurde, jaki kutas. Dobra. O, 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 tak, tak, tak. Tak. Tam ktoś się żbije. Kurde, nie, ja się z tobą nie będę bił.
To dobra.